Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnym Domku. Dzisiaj, jak widzicie, mam do zaprezentowania Wam gotowy produkt, można powiedzieć, półprodukt na tynk na przykład gliniany. Jest to glina mielona, którą prawdopodobnie większość z Was zna, jeśli już budujecie swój dom lub jesteście zainteresowani budową domu z gliny, tudzież posiadaniem tynków glinianych, podłóg glinianych i tego typu różnych naturalnych zastosowań gliny. Jest to workowana, sproszkowana, jak ja to mówię, glina mielona, czyli no po prostu glina, która jest wysuszona, zmielona na proszek, zapakowana, gotowa do wysyłki, do użytku. I teraz, moi drodzy, dlaczego ja Wam to pokazuję, a ze dwa lata temu nie byłem wcale taki chętny na takie rozwiązania i dopiero teraz, jak już mi tam zaczyna z mojej gliny starej brakować, decyduję się na, na użycie takiej gliny. Wcześniej byłem nawet, można powiedzieć, trochę sceptycznie nastawiony do tego produktu. Jestem, wiecie co, zadowolony chociaż z tego, że zmądrzałem nie tak późno, tylko w miarę jeszcze wcześnie. Jak ja się zaznajamiałem z tym budownictwem z gliny, z tynkami glinianymi, to od tych swoich takich, można powiedzieć, nauczycieli pierwszych, czy też gdzieś w książkach, czy gdzieś w, na jakichś webinarach, gdzieś w artykułach w internecie, to było bardzo takie, ta, taki temat, wiecie, takiego, można powiedzieć, bajkowego, romantycznego budownictwa, gdzie to zbiera się ileś ludzi, wszyscy dookoła domu szukają gliny, kopią tę glinę, jest to materiał lokalny i tak dalej. I to wszystko wydawało się być bardzo fajne, okazało się niezwykle y, trudne. I jak tak mi pompowano taką wiedzę, taką ideę, no to myślałem sobie, najpierw będę szukał gliny koło domu, bo jest to najekologiczniej, y, moją glinę, jeżeli nie, to gdzieś tam w jakiejś cegielni y, w pobliżu. No i co się okazało, że gliny tu nie mamy na działce, albo jest ona tak głęboko, że jest niedostępna przez wody gruntowe. Potem się okazało, że jednak nakopać tej gliny to nie jest takie łatwe, tyle ton, co tutaj poszło na ten dom. Do tego y, obrobić glinę, którą my kupiliśmy kiedyś w takiej cegielni, całą dostawę, dwadzieścia ton gliny, y, i był olbrzymi problem z obrobieniem jej. Wydawało się, że, że to jest ekologiczniejsze, bo, bo nie jest właśnie tak jak ta glina już wysuszone i zamienione na proszek, tylko no po prostu mamy jakby surową glinę, mniej tej obróbki, tej energii poszło na to. No okazało się, że strasznie ciężko to obrobić, że trzeba się znać na tym, że, nie, że każda glina jest zupełnie inna i stare y, sposoby, które tutaj sprawdzaliśmy, typu wrzucić glinę do wanny, namoczyć, nie dawały kompletnie nic. Musieliśmy tu naprawdę wiele czasu spędzić, żeby próbować czy wysuszyć, czy namoczyć. No doszliśmy do pewnych efektów, ale Ta glina i tak nie była taka, jak, jak trzeba rzeczywiście, żeby, żeby no, nie miała żadnych grud, tylko rzeczywiście była już rozrobiona. Do tego okazało się, że trzeba kupować specjalistyczne narzędzia jak mieszadło podwójne, bo pojedynczym nie dało się nic zrobić, po prostu no, nie dało się tego rozmieszać. Podwójne mieszadło. Dwa mieszadła mi się zepsuły, spaliły mi się. No fakt, że to były bardzo kiepskiej jakości mieszadła, ale no jednak się spaliły, a te mieszadła są trochę droższe niż pojedyncze. Dopiero trzecie mieszadło daje sobie radę i, i, i po prostu no miesza, ale straciłem też trochę pieniędzy, bo, bo jedna reklamacja została przyjęta, drugiej nie przyjęto. Energia elektryczna, masę czasu traciłem na to, bo to jest różnica taka, że tutaj weźmiecie sobie tę glinę, o której zaraz powiem, wrzucacie ją do, do kastry, do betoniarki, czy gdzie tam ten potrzebujecie, mieszacie z piaskiem, z wodą i macie gotowy jakby mieszankę na, na tynk. W przypadku tamtej gliny trzeba było ją z góry wrzucić szpadlem do kastry czarnej, zalać troszeczkę wodą, tak zwilżyć, zakryć ją jakąś najlepiej czarną folią, najlepiej szczelnie, postawić na słońcu i tak po jednym dniu, a najlepiej, najlepiej to tak po dwóch, trzech dniach ona się rzeczywiście zaczynała robić taka plastyczna, chociaż jeszcze miała dosyć dużo grudek, jak się okazało w sobie i trzeba było dosyć długo mieszać tym mieszadłem podwójnym. Pamiętam, jak tutaj ze Zdunem stawialiśmy piec, znaczy on stawiał, ja tam trochę pomagałem, to, to no, naprawdę dużo czasu żeśmy na to poświęcali. Okazało się, że rachunki za prąd też nie przyszły małe, <laughs> do tego, do tego te popsute mieszadła, stracony czas. No, nie wiem, czy mi wyszło taniej, może i tak, ale, ech, ale dużo roboty, tak? No i pomyślałem sobie, wiecie, kto będzie chciał tak robić? Nie, nie otworzyłem tego kanału po to, żeby przekonać trzy osoby do tego, żeby sobie ulepiły jakąś tam budę dla psa, jakąś lepianeczkę małą, ziemianeczkę czy coś, żeby jakąś, jakąś małą chatkę sobie zrobili z tynkami glinianymi, bo ci prawdopodobnie bez mojego kanału też by znaleźli takie rozwiązania. Także jak najbardziej takie tanie rozwiązania też Wam tutaj przedstawiam, ale widzicie, zacząłem myśleć o tym, że ja nie chcę tego kanału dla trzech osób. Ja chcę, żeby każdy, kto mieszka w mieście i chciał sobie zrobić tynk gliniany na ścianie, to żeby nie musiał przechodzić przez tę drogę nauki i tej całej obróbki, pozyskiwania tej gliny w jakiś dziwny sposób, czy, czy też wynajmowania ekip, z, z, po prostu z, no jakby znania się na tym wszystkim, mordowania się z tym wszystkim, tylko chciałbym, żeby na rynku naszym polskim była możliwość tak. Jak ktoś ma ochotę, niech sobie nakopie w, w koło domu gliny, zrobi samemu. Takie przepisy Wam też podawałem. Jak to można zrobić, jak się glinę kupi taką surową z cegielni, chociaż nie każda chce sprzedać. Chciałbym, żeby ludzie sobie kupowali taką glinę sproszkowaną, gotową do tego, żeby ją pomieszać z innymi produktami i zrobić z tego na przykład mieszankę na tynk, lub też nawet gotowe mieszanki na tynk, bo teraz jak ktoś jest bogaty, zapracowany, mieszka w centrum dużego miasta, nikt nie będzie robił tynku tak jak ja tu robiłem do tej pory, tylko każdy nawet nie będzie być może tej gliny kupował, tylko będzie chciał sobie kupić gotową mieszankę na tynk, która jest oczywiście droższa i taniej jest zrobić samemu. No ale jak ktoś ma pieniądze, no to co się będzie przejmował? Wynajmie ekipę, kupi gotowy tynk i fajnie. Teraz, żeby przyspieszyć sobie tak pracę, jak ja tutaj mam, i wcale nie ponieść tak dużo większych kosztów, jak się okazuje po czasie, jak ja się tutaj umordowałem z różnymi rzeczami, można sobie kupić glinę mieloną. I tak ja myślałem, wiecie, kiedyś właśnie wprowadzono mnie w ty-, z tym w błąd, że, że jakby uczono mnie tego wszystkiego tak dla takiej małej grupy znajomych osób, którzy by wszystko chcieli mieć, wiecie, tak ręcznie zrobione, ekologicznie, fajnie. Mówię, super. Tylko nie na tym rzecz polega, żeby trzy osoby w Polsce zrobiły sobie jakiś dom, bo mnie obejrzały, ulepiły samemu, tylko żeby to się stało powszechne, żeby każdy miał dostęp, czy to w tańszej wersji, gdzie więcej popracuje, czy to w droższej wersji, gdzie wynajmie też ekipę, ma jakiś gotowy produkt, czy też półprodukt, żeby dla każdego był dostęp, bo to dopiero wtedy będzie się rozwijać, dopiero wtedy będzie można zrobić to w, w mieszkaniu, w bloku, bo jak ktoś do tej pory pooglądał tak te, te pierwsze filmy, gdzie ja się z tą gliną bawiłem, to mógł się też w niektórych momentach zniechęcić do tego, prawda? Jeden się bardzo zachęcił, bo stwierdził, że to najekologiczniejszy sposób, a inny powie, że no odleciałem już i on się nie będzie tak bawił, prawda? Dlatego całe szczęście, że trochę pomyślałem, jak się sam umordowałem, sam się zmęczyłem fizycznie przy tej całej pracy, to zacząłem doceniać trochę gotowych produktów i też je pokazywać dla tych, którzy woleliby takie coś. Dlaczego? Taki worek z gliną mieloną, nie wiem, czy jest gdziekolwiek na dzień dzisiejszy dostępny w jakimś sklepie. A teraz uwaga, myślałem, że to jest nieekologiczne, takie no niefajne, tak nie powinno być, że jest ta glina, można by kupić surową, a tu jest wysuszona jakoś, zmielona, zapakowana w jakiś papier, wiecie, na palecie, że to gdzieś jedzie, że to nie jest nic takiego no super ekologicznego. Natomiast tak sobie zdałem sprawę, że mówię, przecież dokładnie taki sam y, sposób y, miałem na wapno.
Wapno, z którego mamy wapienne tynki na zewnątrz, jest dokładnie tak samo robione jak ta glina, czyli też jest skądś tam wykopywane, zmiel-, wysuszone, zmielone, zapakowane w workach na palecie, pojechało do sklepu i ja pojechałem do sklepu po to wapno. Natomiast po glinę taką nie mogłem nigdzie pojechać, bo to wapno jest dostępne w, praktycznie w każdym markecie, jest bardziej, no, znane, częściej stosowane. Glina nie wiem, czy jest gdziekolwiek do kupienia. Na dzień dzisiejszy nie mam takich informacji, a bardzo bym chciał, żeby każdy z Was mógł sobie podjechać do jakiegokolwiek marketu budowlanego i mógł sobie kupić jeden, dwa, trzy worki takie, a może całą paletę, bo jest wtedy do tego dostępność. Następnym krokiem może być kupno gotowej mieszanki na tynk. Zobaczcie, że w sklepach mamy pełno. Mamy, a to mamy cement, a to mamy właśnie wapno, a to mamy jakieś zaprawy klejowe, zaprawy murarskie, kleje, no, no, no najróżniejsze rzeczy, prawda? Takie, które nam się kojarzą z bardziej już sztucznymi, mocniej przetworzonymi materiałami. One są dostępne. Taka glina mielona jest właściwie dostępna na zamówienie przez internet z przesyłką. Fajnie by było, gdyby można było ją kupić w sklepie. No ale zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać. Mam nadzieję, że między innymi dzięki takim filmom się to trochę bardziej yy, rozwinie. I teraz słuchajcie, parę słów o tym produkcie po prostu. Ceradbud to jest firma, myślę, że znana wielu. Yy, ta glina mielona przeze mnie była obserwowana na wielu budowach. Bardzo często no, ci, którzy budują te domy zawodowo, korzystają z tych, z tych z tego produktu i, i to jest też dobre dla wszystkich, którzy się właśnie mało znają na glinie, dlatego że każda glina jest inna i może być bardziej tłusta, mniej tłusta. Ta jest akurat taka, że można właściwie zastosować takie zwykłe proporcje, jak na przykład jeden do jeden, jeśli byście robili taki dom, jak my na przykład jeden do jeden obrzutka, jeden do dwóch, czyli dwie części piasku, nawet do dwóch i pół, druga warstwa grubsza, zbrojona na przykład słomą, trzecia warstwa jeden do trzech, do trzech i pół, nawet do czterech. Można sobie wykończyć tą gliną już jako tynk dekoracyjny. Mamy sobie taką, taki woreczek dwadzieścia pięć kilogramów. Przeczytam Wam, co tu jest napisane, bo to są, uważam, ważne rzeczy, takie fajne rzeczy ważne. Jest napisane tak: zastosowanie. Glina mielona może być stosowana w takich dziedzinach jak przemysł ceramiczny i hutniczy, zduństwo, ceramika artystyczna, leśnictwo, ogrodnictwo, wędkarstwo, budownictwo naturalne, sportowe i inżynieryjne. Tu jest oczywiście jeszcze skład podany, jaka jest granulacja, że to jest zero do jednego milimetra, Skład chemiczny, ale to już nie czytam Wam, bo to no po prostu każda glina ma jakiś trochę inny skład, ale tutaj nie ma jakichś dodatków sztucznych, jakichś, wiecie, no, że, że coś tu dodali, bo będzie lepsze, a, a tak naprawdę nas to, nie wiem, podtruwa, bo się coś wydziela, czy coś. Zwykły, zwykły po prostu skład, no, yy, chemiczny. I teraz co tutaj mamy jeszcze napisane? Produkt wytwarzany z naturalnych surowców mineralnych nie zawiera, no to co powiedziałem, dodatków chemicznych ani żadnych substancji szkodliwych dla zdrowia. Przechowywanie, co jest bardzo ważne, zalecane jest przechowywanie w oryginalnych opakowaniach i pod zadaszeniem. Jednak, produ- jednak produkt pozostaje pełnowartościowy, nawet jeśli ulegnie zawilgoceniu. Okres trwałości bez ograniczeń. Słuchajcie, także co to odróżnia od cementu, od wapna na przykład taka glina, że jak położycie ją pod dachem, ale będzie deszcz i wam jednak trochę gdzieś tam zacieknie, zamoknie, ona nie straci swoich właściwości. Jak zrobicie z niej tynk i ten tynk po stu latach zdejmiecie, dacie trochę wody, to możecie położyć taki sam tynk. To jest genialna rzecz przy glinie. Zajrzymy sobie tutaj do niej, jak ona wygląda. Ona ma taki kolor, słuchajcie, teraz wygląda na taki brązowy. I wszystko kwestia tego, z czym się to pomiesza, bo ona ma taki kolor, można powiedzieć, jakby, no nie wiem jakby to powiedzieć, no takiej wiśni. Jak się ją robi na mokro, to w ogóle jest bardzo ciemna, taka wiśniowa mocno. Ale generalnie to ona jest taka, no, no nie wiem, nie jestem w stanie określić koloru, ja jestem facet, nie będę się tutaj silił. W każdym razie widzicie, że jest to proszek, tak? I te, nawet jeżeli gdzieś widać jakieś grudki, to wystarczy tym ruszyć, to się rozpada. Biorą to często profesjonaliści na robienie jakichś warstw yy, zasadniczych tynków, takich tych grubszych warstw, dlatego że ten produkt znają, wiedzą jak, jak on się zachowuje, on jest ciągle taki sam. Praktycznie każdy worek jest identyczny, może się tam różnić w składzie, ale to, to, to podejrzewam, że bardzo niewiele. I za każdym razem robią tak samo. Jeżeli mają dodać do, do drugiej warstwy, na przykład robią jeden do dwóch i pół, to dają jeden szpadel gliny i jeden, dwa i pół szpadla jakiegoś piasku. Oczywiście od piasku też sporo zależy, ale jakby wiedzą, z czym pracują i nie muszą się już bawić. Ja w tej chwili sobie jej troszeczkę rozrobię, pokażę Wam, jak się z tym pracuje, bo to nie jest naprawdę trudne.
Słuchajcie, ja sobie będę dalej skrobał. Nie robię tego, jak widzicie, jakoś idealnie. Tu nikt i tak nie będzie wizytował u nas na strychu. Trochę za mało tej gliny nawet tutaj dałem na sam początek. Robię taką metodą typowo polską na odwal się. Ale wystarczy teraz wziąć taką szpachelkę, po prostu zarysować to trochę i zostawić. I teraz, gdybym chciał zrobić na picuś glancuś już, to nawet bym tego nie zarysowywał, tylko położył jeszcze jedną warstwę, wygładził jak można pacą. Po kilku godzinach, jak zaczyna tężeć, trzeba przyjść na przykład z gąbeczką, z wodą, wygąbkować to ładnie, potem znowu za dwie godziny drugi raz, potem jak już wyschnie całkiem, można zrzucić resztki piasku. Mamy tynki takie jak gdzieś indziej w domu u nas mogliście obserwować, jak robiłem. Ja sobie będę tu rzeźbił, bo to jeszcze chwilę mi zejdzie, to jest naprawdę niewygodnie, tak może na kamerze tego nie widać, ale, ale no wystarczy to trochę wyrównać, wtopić siatkę, jeszcze chwilę mi to zejdzie. W każdym razie fajnie się pracuje z tą gliną, nie ma żadnych grudek, tak jak w przypadku tamtej, której nie mogłem jakoś idealnie wyrobić, znaczy mogłem, ale to mega dużo czasu zajmowało, więc tylko tam, gdzie trzeba było, tak robiłem, ale tutaj nie ma żadnych problemów, wystarczy to wymieszać, nie ma, że są, to, to nie jest grudka, to ja to, ja to zrobiłem, tak? Naprawdę pracuje się po prostu bardzo łatwo i szybko, dlatego no, użyłem tego tutaj, a potem mówię, jak sobie to zarysuję, czy tym, czy tym, można takie grubsze o, zrobić, wtedy wejdę sobie, zrobię tym białym, chociaż nie wiem, czy też będzie mi się chciało zrobić tak jakoś idealnie tutaj, bo kto to będzie patrzył na to. W każdym razie nie jest to zła robota, no, dosyć szybko idzie, nawet w takich trudnych miejscach. Uch, moi drodzy, ja już jestem po robocie. No miejsce do pokazywania tynków niezbyt fajne, bo ciężka tam praca, ale fajnie, że udało się pokazać. Także, moi drodzy, ja jeszcze będę do podłogi tego używał. Może jak się okaże, że kolor będzie fajnie komponował z tym, może się okaże, że użyjemy tego w ogóle do kolorowego otynkowania pieca. Nie wiem, to muszę sprawdzić.
Tam, słuchajcie, zużyłem na te dwa trójkąty i na mnóstwo szczelin do uzupełnienia, gdzie zrobiłem chyba coś no, między dziesięć a piętnaście wiader zaprawy pełnych. Zużyłem tylko dwa worki tej gliny dwudziestopięciokilowe, czyli pięćdziesiąt kilogramów, no bo to, to jest glina y, tłusta. To nie jest taka glina, jak możecie kupić na przykład w, w żwirowni, gdzie y, jest tylko taki piasek ubabrany gliną i on już się nie nadaje moim zdaniem do budowy zbytnio, a co dopiero jeszcze go no, odchudzać, jak to się mówi, piaskiem. Tutaj tego piasku można naprawdę rypnąć sporo. Ja teraz robiłem zaprawą jeden do trzech i pół, a i tak można by było jeszcze dodać piasku, bo jeszcze było widać, że, że jest tłusta, że się klei, że nie jest taka piaszczysta, nie skrobie. Więc naprawdę wydajność tego będzie dobra. Gdyby to była kiepskiej jakości glina, to może by się nie opłacało kupować, ale że to jest dobrej jakości glina, no to po prostu możemy dodać sobie do tynku, do zaprawy na tynk trzy części piasku, jedną część gliny, mamy jeden do trzech, to jest tak powiedzmy taki jakiś standard mniej więcej średni. Mamy z jednego worka sto kilogramów suchej zaprawy, no suchej mówię bez wody oczywiście, bo trzy części piasku to siedemdziesiąt pięć powiedzmy kilo, tak w zbliżeniu, no bo tam glina, piasek trochę inaczej waży, do tego jeden worek. Także zwłaszcza jak się komuś to podoba taki kolor na wykończenie, no to już w ogóle ta glina jest wtedy odchudzona, prawda? Moi drodzy, ja Wam pokazuję możliwości. Wasza sprawa, co będziecie z tym dalej robić. Czy komuś się podoba takie coś, czy będzie za tym, żeby glinę wydobywać koło domu, szukać w cegielni jako dużego jednego transportu, czy też będzie kupował taką glinę w workach, czy będzie kupował gotowe mieszanki na tynk. To jest wasza sprawa, wasze pieniądze, wasz czas, wasza inicjatywa. Ja Wam po prostu pokazuję możliwości, bo bardzo chętnie bym takie produkty właśnie jak gotowe tynki, gliny mielone, cegły niewypalane również. Chętnie bym pooglądał gdzieś w sklepach, no ale żeby można było takie produkty w sklepach oglądać, to muszą być popularne. Żeby były popularne, muszą być no, łatwo też dostępne, łatwe w obróbce, no i, i gdzieś tam w ogóle y, ktoś musi o nich powiedzieć, tak, żeby się ludzie z tym zaznajomili tematem. No to ja się staram mówić. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam, e, co to jest. Jeżeli macie ochotę jeszcze się z tym zapoznać, zamieszczę Wam tam jako pierwszy to link zamieszczę do, do, do strony Ceradbudu, gdzie będziecie mogli sobie po prostu zobaczyć, poczytać, zamówić, jeżeli macie ochotę. Do Was świat należy. Ja już swoje zrobiłem. Do zobaczenia. Pa, pa.